Now, when lights go out, it's a beautiful night here where we are. Let's start, let's make a move tonight and ride to the starlight. Let's ride, ride it easy now, right into the night. Let's ride into the morning starlight. Ride it easy now, right into the night. Let's ride into the morning starlight.
Dzień dobry YouTube, witajcie w kolejnym vlogu. Ja właśnie ściągam pranie suche, nastawiłam sobie pościel, którą wczoraj przebrałam, także suszarki nie składam, zaraz powieszę wypraną pościel. No i oczywiście dzisiaj będzie dzień prasowania, bo mam trochę rzeczy suchych, także dzisiaj sobie ogarnę prasowanie. Słuchajcie, chodzę po mieszkaniu, szukam kota, zastanawiam się, gdzie ona śpi. Mniej więcej wiem, w których miejscach się lokuje, ale <laughs> słuchajcie, nie spodziewałam się tego, że ona położyła się w spiżarce. To jest plastikowe wiaderko, w nim trzymamy ziemniaki, cebulę, marchewkę, pietruszkę, słuchajcie, warzywa. A ona tutaj śpi. Co ty tu robisz? Ej! <laughs> Koty pod tym względem są niesamowite, naprawdę potrafią poprawić humor każdemu. A teraz to będzie mnie gryzła, tak? Nie, nie gryziemy, nie gryziemy. Dobra, no to sobie śpi na tych ziemniakach. No i po co było kupować spanie za 30 euro? <laughs> Wystarczyło tylko nakupić ziemniaków i wiaderko. Ja właśnie skończyłam nagrywać. Powiem Wam, że mruga mi bateria, którą zaraz muszę włożyć do ładowania, ale nagrywałam dla Was test maseczek do ust Holika Holika. Więcej w osobnym filmie. Film już jest na moim kanale. Warto obejrzeć, naprawdę Wam polecam, bo teraz w tym okresie jesienno-zimowym taki zestaw świetnie się sprawdzi u każdej z nas. Naprawdę. Super usta. Dobra, tyle z nagrywek. Muszę teraz wszystko poskładać, statyw, lampy, tło i zabieram się za obiad, bo kotlety już operator przygotował. Muszę przynieść barszczyk z balkonu, podgrzać, wstawić ziemniaczki i musimy coś zjeść. No i standard, zabieram się za porządki, czyli sprzątanie, prasowanie. Siedzę sobie na sofie, składam szmatki, mikrofibra, wiadomo, seria Magia Sprzątania, potrzebuję ich bardzo dużo do każdego odcinka.
I dzwoni telefon. Dobra, czekam, aż przestanie dzwonić, odzwaniam stacjonarnym do moich rodziców i mój tato mówi do mnie, włącz Skype'a. Ja mówię, czekaj za chwilę, tylko jeszcze muszę kilka rzeczy zrobić, bo mamy dla ciebie niespodziankę. Oczywiście ja od razu, co, jaka niespodzianka? A nie powiem ci. Ja mówię, no powiedz mi, no bo nie włączę Skype'a. No i tak podpuściłam jeden raz, drugi raz mojego tatę i mój tato mi sprzedał. Słuchajcie, kupili mi dynię, świeżą dynię dzisiaj na zakupach. Ja tak się strasznie śmiałam, ja mówię, po co byście mi tą dynię kupowali? A tato do mnie mówi, przecież ostatnio wspominałaś, że chciałaś zrobić pasztet z dyni i dyni nigdzie nie mogłaś spotkać. No wspominałam. No i rodzice dzisiaj spotkali i kupili mi, oczywiście oprócz tego kupili mi jeszcze inne rzeczy, tak jakby u nas w Dublinie nic nie było, półki były puste. Także będę musiała ogarnąć kuriera na dniach i mam nadzieję, że paczka za niedługo przyjdzie. Przesadzę zenka, no i oczywiście to, co najważniejsze, już się nie mogę doczekać, przygotuję sobie pasztet z dyni. Jestem bardzo ciekawa, jak smakuje, bo słyszałam, że jest naprawdę bardzo smaczny. Moja mama też ma dynię, którą kupiła na Halloween, stała w ogródku, teraz ma ją w piwnicy i też właśnie wspominała ostatnio, że albo sobie zrobi pasztet, albo sobie zrobi krem z dyni. A tą dynię, którą kupiła na Halloween, którą ma, też chciała mi wysłać. Ja mówię, mamo, nie zawracaj sobie głowy, ja sobie tutaj najwyżej kupię mrożoną. No ale okazało się, że dzisiaj byli na zakupach i kupili mi dynię. Rodzice. Tak się prezentują nowe poduchy. Powiem Wam, że bardzo mi się podobają. Poza tym ja właśnie takich poduszek w takim odcieniu szukałam i udało mi się znaleźć.
Ja właśnie składam następny filmik dla Was, a Agi tutaj ostro pracuje, rozwiesza prasowanie, walczyła z żelazkiem, teraz rozwiesza, tak?
Tak, walczę z koszulami. Tak, kochanie.
Także to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się Tak jest, że zostawicie kciuka w górę i do zobaczenia w następnym filmiku.
Zostawicie kciuka w górę.
Trzymajcie się. Na razie.
Let's ride, ride it easy.